W dzieciństwie i młodości rodzaju ludzkiego i człowieka wszystko jest w rozumie świeże, żyjące i pełne rzeczywistości. Wyobrażenia wszelkiego rodzaju mają w przekonaniu równą rzeczywistość, jak odpowiadające im przedmioty i uciechy młodości. Wówczas o niczym nie wątpimy, ani o sobie, ani o rzeczach nas otaczających. Nawet na myśl nam nie przyjdzie, aby kryło się w tym jakieś złudzenie. Zaspokojeni tym, co wiemy, w słodkiej żyjemy spokojności. W wieku dojrzałym i starości, kiedy przez smutne przeszedłszy doświadczenie poznaliśmy i błędy rozumu, i złudzenia serca, poczyna się nieufność. Coraz nowe w rozumie wzmagają się wątpliwości. Szukając prawdy nieomylnej i rzeczywistości, coraz mniej wiedzieć zaczynamy. Świat zmysłowy traci świetną i uroczą barwę, którą go świeżość umysłu dawniej odziała. Wszędzie głuche milczenie. Zostaje tylko coś niedostępnego, na którego oznaczenie w żadnym języku nie masz wyrazu. Wkrótce wątpliwości i nieufność w świecie umysłowym szerzyć się zaczynają. Wyobrażenia wydają się jakby widziadła jakie z głębi duszy wychodzące. Dusza jakby jakaś ruchoma powierzchnia, na której rozmaite figury pokazują się i nikną. Takie są dwie ostateczności wiodące do sceptycyzmu. Jest chwila w życiu rozumu, w której o niczym nie wątpimy. Może przyjść czas, kiedy o wszystkim wątpić się będzie.